Dlaczego obchodzimy Święto Niepodległości?
Kiedyś czołg walczył bombami i potem Polska wróciła do siebie. Kiedyś walczyli w namiotach, no i potem na wózkach były kościoplupy. Kiedyś właśnie nasi pradziadkowie umarli. Żołnierze zostawili kiedyś swoje miejsce do ukrywania się. Walczyli mieczami.
Kiedyś walczyli pistoletami.
Kiedyś bomba wybuchła w Polsce.
Czym dla Was jest Polska?
Ważnym krajem, jak inne. Tak. Naszym miastem.
Dzisiaj są.
Nasza ukochana planeta i nasz ukochany kraj.
Polska jest naszym domem.
Polska to jest nasza ziemia. Polska to nasza ziemia.
Polska to jest nasza ukochana, najlepsza planeta.
To jest najlepsza planeta świata. Można w niej mieszkać. Kochamy ją i ona jest do tego, żebyśmy mogli żyć. Kochamy ją z całego serca. Kochamy ją z całego serca. To jest ukochany kraj. Kto ty jesteś? Polak mały, jaki napój, orzeł biały, syn twa ziemia, mą ojczyzną, ty zdobyta, krwią i blizną, ty ją kochasz, kocham szczerze, a w co wierzysz, w Polskę wierzę. Polska biało-czerwona.